Szukasz rozwiązania do eleganckich narożników mebli i dyskretnego oświetlenia frontów szafek? Przedstawiam profil Tech Light P trzy pięć, kompaktowy profil kątowy o wymiarach zaledwie dziesięć na dziesięć milimetrów, który idealnie sprawdzi się w oświetleniu dekoracyjnym i podświetleniu blatów. Ten aluminiowy profil najczęściej stosuje się w narożnikach mebli lub ścian, a dzięki swojemu pełnemu designowi doskonale sprawdza się również na frontach szafek, kierując światło na ich środek. Często jest wykorzystywany w meblarstwie do profesjonalnego podświetlania gablot. Profil P trzy pięć dostępny jest w długościach od jednego do trzech metrów w wielu wariantach kolorystycznych. Montaż jest niezwykle prosty. Wystarczy taśma dwustronna lub klej, co pozwala na szybką i czystą instalację bez konieczności wiercenia. Do profilu P trzy pięć zalecamy taśmy C O B o szerokości pięciu milimetrów, które zapewnią równomierne, profesjonalne oświetlenie bez widocznych punktów świetlnych. Profil P trzy pięć to gwarancja dyskretnego, ale efektownego oświetlenia Twoich wnętrz. Tech Light, polski producent profili L E D.